Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak można zagrać w FC 24 na klawiaturze, ale bez myszki. Jeżeli dopiero co na przykład zacząłeś grać w FC 24, prawdopodobnie Twoje sterowanie jest ustawione na klawiatura oraz myszka, co dla niektórych może być oczywiście niewygodne. Aby temu zaradzić i wyłączyć myszkę podczas grania, tak aby grać wyłącznie klawiaturą, możemy to zrobić za pomocą przejścia do ułatwień dostępu. Robimy to w lewym górnym rogu w menu głównym, wchodzimy w tego ludzika i tutaj warto zaznaczyć, że w te ustawienia należy wejść klawiaturą, czyli tutaj wchodzimy Enter. Nie robimy tego na kontrolerze, gdyż opcja, którą za chwilę pokażę, nie będzie dostępna, jeżeli wejdziemy tam za pomocą kontrolera. Następnie zmieniamy za pomocą C taba na rozgrywkę. Tutaj mamy ustawienie rozgrywki, no i mamy teraz kontroler, opcję kontrolera. W moim wypadku jest już ustawiona tylko klawiatura, natomiast prawdopodobnie u Ciebie będzie to klawiatura plus mysz, więc należy po prostu przestawić na tylko klawiatura. I to tak naprawdę tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.